Hej, hej, witajcie kochane dziewiąteczki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być bardzo ważną informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam możecie sobie zarezerwować termin. Jest też drugi link podany w opisie filmu, bezpośrednio do kalendarza, też tam możecie zarezerwować termin. Jeżeli nie wiecie jak, odsyłam do, do linka umieszczonego na końcu tego nagrania, tam jest wszystko wyjaśnione. Drogie dziewiątki, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wciskajcie dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. I moi drodzy, jeżeli rezerwujecie wróżbę, a coś Wam wypadnie, to poinformujcie mnie o tym, bo później inne osoby nie mogą skorzystać. No i oczywiście teraz wprowadziłam taką zasadę, że jest przedpłata przed wróżbą. To Wam ma zależeć, nie mnie. Nie ma przedpłaty, nie ma sesji. Ok. Zaczynamy w takim razie. Dziewiątka. Dziewiątka. Finanse. Dziewiątka. Jesteście w, w tym roku, będziecie w energii jedynki. Dlaczego? No bo jeżeli z daty urodzenia jesteście w dziewiątce, a jeżeli sumujemy cyfrę z roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, daje nam jeden. Czyli dziewięć plus jeden to się równa dziesięć. zero odrzucamy i mamy jedynkę. Zobaczymy. To będzie dobry rok na rozpoczynanie czegoś. Początki. No spójrzmy i sprawdźmy, co będzie się działo w, dla dziewiątki w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym w sferze finansów. Finanse, dziewiątka. Kochani, będzie ciężko. Być może przez jakąś toksyczność, aczkolwiek też może będzie tak, że dużo będzie pracy, nawał taki. Będziecie się czuły spętane, ale kasa będzie, słuchajcie, kasa będzie. Być może tu jest jeszcze też do ogarnięcia i do zakończenia wiele rzeczy. Niektóre osoby myślą o przeprowadzce, nawet o wyjeździe za granicę. Ale kochani, no i jest kupno. Kupno być może jakiejś nieruchomości. Więcej kart nie dociągam, bo to je, pałac to jest też spełnienie. Czyli finansowo tutaj będzie bardzo dobrze. Yy, Najgorsze by minęło, albo po prostu ten ciężar jest dlatego, że musicie podjąć decyzję, że będziecie się przeprowadzały, moi drodzy. Że czujecie takie trochę zniewolenie. No ale zobaczcie, to już się kończy to zniewolenie i jest kasa. Kasa, podróże czy, czy przeprowadzka i właśnie kupienie nowej nieruchomości. I spełnienie. I to jest właśnie w monetach, czyli tutaj y, finansowo będzie, moi drodzy, bardzo, bardzo dobrze. Nie musicie się zamartwiać. Y, zobaczymy, co w uczuciach. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla dziewiątki. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla dziewiątki na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Kochani, no para małżeńska, tak? Czyli tutaj dobierzecie się w pary, jak to się mówi. Tu jeszcze ktoś jest inny, być może będziecie wybierać wśród różnych ludzi. I jest ta właśnie walka wewnętrzna. No, dociągniemy, co tutaj się będzie działo. Być może ta osoba to jest dziadek, ktoś, kto będzie Wam też pomagał, tak? Ale też może być przyczyną wielu kłótni, więc tutaj y, trzeba wziąć y, poprawkę. Skupić się na sobie, y, nie blokować się też w tym w swoim umyśle, bo być może tutaj kogoś poznacie do pary i ktoś będzie cały czas Wam pitolił. Zostaw go, on nie jest dla ciebie, czy tam ona nie jest dla ciebie, to y, będziesz cierpieć, zostaw to i tak dalej. A tu karty pokazują, że to jest ten sam żywioł, że wy po prostu pasujecie do, do siebie ide- idealnie i nie jest powiedziane, że będzie źle. Trzeba złapać równowagę, y, stoczyć tą wewnętrzną walkę, żeby się upewnić, co tak naprawdę wy chcecie i y, nie słuchać innych rad. Po prostu to, co wasza karma wybrała, to, co macie wy do przeżycia, tego wam nikt nie zabierze. Więc moi drodzy, tutaj nie pozwólcie sobą manipulować. To jest wasza droga, to jest wasze życie. Więc yy, nie słuchajcie, jeżeli ktoś tam wam jakieś plotki powie, coś tam powie, to, to nie słuchajcie tego. Jeżeli yy, jesteście już od dłuższego czasu w jakiejś relacji, no może były jakieś kłótnie, no to może właśnie warto pojechać gdzieś na jakieś wczasy, żeby ta relacja się tak jakby umacniała, odnowiła, poromansować, pójść do kina, na randki. Po prostu zacznijcie chodzić na randki, żeby wam się tutaj nikt nie wdarł i nie był przyczyną jakichś kłótni, jakichś plotek, jakichś niepotrzebnych y, rzeczy. Teraz wyciągniemy karty Lenormand.
Karty Lenormand dla dziewiątki na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Karty Lenormand. Być może dostaniecie bardzo fajną, szczęśliwą wiadomość, jakiś prezent, no przyjaźń tutaj od przyjaciela, tak, wiernego przyjaciela lub właśnie ktoś, kto będzie Wam okazywał tutaj uczucia, miłość. Zaprosi Was być może na jakąś imprezę, na koncert. No jest tutaj, są uczucia, rozbudzi się to wszystko w Was, moi drodzy, więc yy, bardzo fajnie. Jeżeli, jeśli chodzi o pracę, tak samo, yy, tak jakby spełnienie, yy, sprawy pójdą do przodu. Kochani, jeśli chodzi o zdrowie, zwróćcie uwagę na kolana, na nadgarstki, ogólnie na energetykę. Jeżeli otaczają Was ludzie negatywni, uciekać. Zwróćcie uwagę na krążenie, na, zadbajcie o serducho. Yy, może się pojawić też alergia na sierściuchy, więc tutaj popracujcie nad tym wszystkim, a będzie wszystko yy, fajnie, więc nie musicie się niczego naprawdę obawiać. Ciekawe energie. I zobaczymy teraz karty rady dla dziewiątki na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Karta rady, karta rady jedna. Zamierzenia. Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc. I patrzcie, akurat gaśnie świeczka. Jeszcze może zdążę tą drugą kartę. Odważ się zdobywać nowe doświadczenia, czyli nie bój się pójść do przodu właśnie. Nie zatrzymuj się, tylko idź do przodu, droga dziewiątka. Kochani moi, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, dużo miłości, dużo pieniędzy, zdrowia i spełnienia marzeń. Idźcie za tymi swoimi, za swoimi marzeniami, spełniajcie je. I wszystkiego dobrego. Ściskam Was, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Buziaki!